Dzień dobry, witam na kolejnym biwaku. Dzisiaj znajdujemy się w Ślężańskim Parku Krajobrazowym. Niektórzy z Was mogą kojarzyć już te miejsca z poprzednich filmów. Dzisiaj nie na Ślęży, a na górkę, która zwie się Sępia Góra, czyli naprzeciwko Ślęży centralnie. Tam jest Ślęża z pięknym widokiem. I powiem Wam, że wybranie tej góry, a nie znowu pójście na Ślężę, to był bardzo dobry pomysł, bo jest zupełnie inny widok. W takim sensie, że tutaj po prostu coś widać, bo na Ślęży wszędzie były drzewa, a tutaj co chwilę jakiś prześwit, więc udało się znaleźć zarąbistą miejscówę w takim martwym lesie, nazwijmy to. No, nie wiem, czy będzie widać te drzewa za mną, no ale klimat dość fajny. Rozłożyłem się już tam na górze. Nie widać teraz tego za drzewami. Dzisiaj hamak. Rozbiłem też tarpa, bo no coś ostatnio nie mam szczęścia do pogody. Co chwilę, co biwak deszcz. Dzisiaj tak samo. Lało jak jechałem. Jak zacząłem iść, już przestało. No ale spodziewam się, że może jeszcze coś tam lunąć w nocy, więc dla pewności rozbiłem tarp. Chyba najładniejsza miejscówka jak do tej pory. Robimy zaraz jedzenie. Dzisiaj będzie krótka piłka. Zostało mi po marszu, czyli po imprezie airsoftowej, z której właśnie wróciłem. Jeżeli nie widziałeś filmu z marszu, koniecznie zobacz. Będzie tutaj link. Także proszę nadrobić zaległości i zapraszam do dalszego oglądania. Więc dzisiaj na kolację będzie racja żywnościowa, amerykańska MRE, co mi tam zostało z wyjazdu. Także no dzisiaj troszkę inaczej. Zobaczcie, jak to wygląda, jeżeli ktoś z Was nie widział. Taka racja żywnościowa, także mam nadzieję, że będzie coś ciekawego do zobaczenia. Także ja lecę po żarcie i zabieram się za kolację.
Menu 15 Mexican Style Chicken Stew, czyli gulasz z kurczakiem w stylu meksykańskim. Zobaczymy, co to będzie. Do przyrządzenia tego posiłku będziemy potrzebowali trzech rzeczy. Racji żywnościowej, wody i łyżki. I to wszystko. Teraz zobaczmy, co jest w środku. Wyjmujemy pakunek i w środku mamy tak. To jest posiłek do zrobienia na ciepło, zawsze w takich ciemnozielonych opakowaniach. Więc to będziemy wkładali do naszego podgrzewacza i podgrzewali. Oprócz tego jest masa innych różności. Są tam jakieś rozpiski, co, gdzie, w jakim menu jest, ale kto by to czytał, więc jest to tak w sumie losowe. Cheddar cheese pretzels, czyli precle serowe, whatever. Tu jest taki woreczek z różnymi różnościami typu guma do żucia, jakieś przyprawy, sól, pieprz, kawa, srajtaśma, takie rzeczy. O, to jest fajne. To jest baton, w tym przypadku czekoladowy. <laughs> Najmniej go lubię, no ale dobra. Baton energetyczny, tak? O, w takich mamy właśnie zazwyczaj w tym przypadku sos serowy do zrobienia z krakersem, który jest, o, tutaj. Tak wygląda krakers. Średnio dobry, ale z tym sosem jakoś wchodzi. W takich pojemniczkach mamy picie. I to też jest różne. Można dostać orężadę, kawę, cappuccino, różne rzeczy. No i to jest na przykład czekolada orzechowa z... Czekolada orzechowo-kakaowa. Powinno być smaczne. Drugi pojemnik do podgrzania. I tutaj są mixed fruit, czyli no taki, nazwijmy to dżem, który też można sobie zjeść z tym krakersem. Ja to zawsze podgrzewam, ale tych dżemów akurat grzać nie trzeba. Łyżka, jakby ktoś nie miał. To jest pojemnik z podgrzewaczem. I on wygląda tak. Tu od góry się go otwiera. W tym miejscu. Do środka wkłada się Nasz obiad. Nie wsuwamy ani podgrzewacza, ani jedzenia za te dwie linie, które są tutaj narysowane. No i jak już nam siedzi to w środku, możemy zalać to wodą. Tu jeszcze dostajemy taki kartonik, w którym można sobie to wsadzić, żeby nie parzyło w ręce, chociaż i tak parzy. Więc wlewamy wodę i wodę wlewamy pomiędzy te dwie linie, które są wyrysowane. To jest bardzo mało tej wody, także trzeba uważać, żeby nie przelać. No i okej. Tu widzimy poziom wody. Jest mniej więcej na tych liniach. No i na 10 minut wsadzamy w ten karton. A jak już zrobimy sobie, w sensie odgrzejemy rację, no to ona będzie cała mokra od tej wody. I ważna sprawa jest, żeby tą wodę potem wytrzeć, bo ta woda będzie zawierać w sobie jakieś tam substancje trujące z tego ogrzewacza, więc najlepiej wytrzeć ją do sucha i dopiero wtedy otworzyć, żeby tam była pewność, że do środka nic się nie dostanie trującego. W oddali piękny zachód słońca. Niestety za drzewami się schował. Generalnie trafiłem na ślub, wesele. Imprezę weselną odbywa się na dole. Gdzieś tam ktoś sobie zrobił w plenerze przy przełęczy Tąpadła. No i <laughs> troszkę to słychać. Muzyka gra, gościu na mikrofonie coś tam gada. Mam nadzieję, że kamera zbierać tego nie będzie, ale ja tam coś słyszę. Dobra, 10 minut minęło, nawet trochę więcej. Także zobaczmy, czy się zagrzało. Tutaj jest jeszcze jedna taki jeden naderwany fragment. I po zrobieniu można to jeszcze wyrwać i łatwiej się wyciąga. O, paruje nawet. Że chyba się zrobiło. No i tak jak mówiłem, najlepiej to jest wytrzeć po prostu, żeby nie było żadnych wątpliwości, że się zatrujemy. No i możemy otwierać. Tak to wygląda.
Nawet nie tak źle. Stestujmy. Całkiem dobre. Pierwszy raz jem to menu, ale muszę przyznać, że jest jednym z lepszych, jakie jadłem. Także polecam. Menu 15 Mexican Style Chicken Stew, czyli kurczakowy gulasz w stylu meksykańskim. W taki oto prosty sposób możemy sobie szybko zrobić żarcie. Na pewno jest to lepsza opcja niż żywność liofilizowana moim zdaniem, bo taką rację można kupić za 25 zł od sztuki, a najtańsze liofilizaty kosztują 3 dychy, czy tam nawet lekko ponad. Ostatnio kupiłem jeden właśnie na marsz za chyba 40 zł i to też nie był jakiś tam najdroższy czy coś, to taki w średniej cenie. A to jest tylko jeden taki posiłek, nie? Taki jak mam tutaj w ręku. A tutaj w takiej racji jeszcze dostajemy jakieś bonusy fajne, typu baton, crackers, coś tam. Biedronka. Bez biedronki, biedronkę mamy na spodniach. Także no, biorąc pod uwagę to, co w takiej racji dostajemy, moim zdaniem jest to lepsza opcja. A tak na marginesie powiem jeszcze, że wcale ten <laughs> liofilizat taki dobry nie był, jak to reklamują. No może akurat wziąłem jakieś tam jakieś złe menu, ale w porównaniu z tymi racjami MRE to dużo bardziej wolę zjeść rację MRE, jest po prostu nawet mi bardziej smakuje, więc jakby się ktoś zastanawiał, co lepsze, to ja bym brał MRE. No dobra, zjadłem główne danie. Teraz reszta fantów. Zacznijmy sobie od tych precli, bo w sumie jeszcze tego nie jadłem, więc jestem ciekawy, co to jest. Albo przynajmniej sobie nie przypominam, żebym to jadł. O nie, to są to. <laughs> O nie, to jest to. Pachnie jak taki serowy Cheetos. A taki serowy Cheetos to śmierdzi. Ale w smaku nie jest takie złe. To jest w sumie spoko. Pokażę wam tego batona jeszcze.
Ja generalnie nie przepadam za wyrobami czekoladowymi, oprócz samej czekolady. Ale te batony są całkiem fajne. No. Dobry jest ten baton. Nawet nie wiem, czy nie lepszy od owocowego, a nie lubię batonów czekoladowych. Jest dobry. Ale też polecam. <laughs> Warto wiedzieć, <laughs> czego lepiej nie jeść z takich racji. Ja akurat tu w dzisiejszym zestawie nic takiego nie mam. Natomiast są niektóre takie rzeczy, które no nie warto jeść. <laughs> Ostatnio miałem na przykład takie orzeszki jalapeno i powiem wam, że to było jedno z ostrzejszych rzeczy, które jadłem w moim życiu. I kiedy się wzięło takie, nie jeden, bo one takie malutkie, jak się jeden wzięło, to jeszcze w miarę spoko. Ale jak się wzięło tak z 4 czy 5, no to piekło nieźle. I w smaku też nie były dobre. Raczej nie będzie tego widać. Ale o, tu jest mój palec. Tu te światła, co są. To Wrocław. Na żywo robi fenomenalne wrażenie. Tam takie czerwone światełko. Tu mam palec. To jest wieża na Ślęży. A tam z tamtej strony też jakieś światła. Dużo świateł. Ale nie wiem, co to jest za miasto. No i ostatnia rzecz z racji, czyli ten crackers, o którym mówiłem. Tak wygląda. No i z tym sosem serowym. Bierzemy sobie krakersa, trzeba tylko uważać, bo się strasznie łamią. No i tak sobie to jemy, nie? Niesamowita sprawa. Ciężko, żeby to nie smakowało, bo sos serowy chyba w każdej postaci jest smaczny, a krakers nie ma smaku, więc w sumie jemy sos serowy, więc jest dobre. Ciemno totalnie, więc kończę jeść i pakuję się do hamaka. Także życzcie mi dobrej nocy. Na razie.
Dzień dobry, witam w ten piękny, piękny poranek z tym pięknym wschodem słońca. Poszedłem za radą z jednego z was. Tym razem rozbiłem tarpa w diament. W ten sposób tarp jest troszkę dalej, jest dłuższy i teraz jest nad całą długością hamaka. Wcześniej, kiedy rozbijałem go normalnie, czyli po dłuższym boku, no to tyle hamaka było odsłonięte. Wiadomo, że lekko to za wysoko zrobiłem. Powinna być niżej ta cięciwa od tarpa. Natomiast generalnie faktycznie jest to lepsza opcja. Przynajmniej na ten mój zestaw. Czyli ta długość tarpa i ta długość hamaka. Długość hamaka 3,5 metra, długość tarpa 3 metry. Więc rozbicie w diament po prostu powoduje, że cały hamak jest przykryty i nie będzie padać na niego.
Chyba nie wyszło najgorzej, nie? Jak na pierwszy raz. Z brzozowego patyka. A następny będzie ładniejszy.
Ja już spakowany, posprzątane po sobie, elegancko. Także dziękuję wszystkim za obejrzenie dzisiejszego materiału. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli tak, łapa w górę i subskrypcja. Już jest Was coraz więcej. Bardzo się cieszę z tego powodu. Mam nadzieję, że będzie tylko lepiej. A tymczasem dzięki za uwagę. Ja się zawijam, bo już dość późno. Jeszcze sobie trochę tutaj posiedziałem, poskrobałem tego włóczykija, więc trochę mi z tym zeszło. I wracam do domu.